Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, ja jestem Nilek, a to odcinek taki po długiej bardzo przerwie. Sorry was za to przerwę, jeżeli, ale jednak straciłem taką chęć do nagrywania, nie wiem, czym to było spowodowane, ale jednak już jestem i będę dla was nagrywał. Nie wiem, jak odcinki się będą pojawiały często, więc to już zależy tylko od tego, czy będę miał czas. Oczywiście są ferie i po prostu mm, złapałem chęć do nagrywania. No a jeżeli już mam chęć do nagrywania, więc nagrywam. Yy, no, odcinki będą się pojawiały dosyć często, powiem wam. Ale to już e, kwestia... E, kwestia czasu, tak? Czy będę miał czas do nagrywania, czy nie. Ale to wszystko jeszcze dowiecie się w dalszych odcinkach. Ehm, jak widzicie, jestem w nowym klanie, co możecie zauważyć. Jestem na jakimś sniper modzie. Jednak tutaj z makro chodzą ludzie, chłopacy, no i... No i tam blokuje mnie. No widzicie, takie noby. A tak niepotrzebnie na nagraniu piszę nob, ale... <coughs> Sorry was za to. No nie no. Ja słabo mi idzie to rundka, ale zobaczcie, jacy tutaj ludzie są, nie? Z, z, po pierwsze wszyscy z makro. Bo ten Putin na pewno makro ma. Ale ja lamię. Może dlatego, że jest ósma rano. A tam odpał. Dobra. Będzie kilka nowych serii na moim kanale. Jedno to będą jakieś C W, drugie to będą takie szybkie rundki. No zobacz to. Aż powtórkę zobaczę. No, strasznie słabo mi idzie. O Boże, jaki zes. A, to się poprawi jeszcze potem.
Sobie zawalę jeden. No no, ale nie wiem, jak oni strzelają. I to jest Love Grade on tak. No. Znajdę potem jakąś lepszą rundkę. O matko. No słabo idzie. No jak widzicie, wbiłem kilkanaście leveli wyżej. Ogólnie to ten odcinek będzie krótki, ponieważ zagram tę rundę i to chyba będzie koniec. Z tego powodu, że to jest taka prezentacja, że wracam na YouTube. O, to nie miało ten. Ja naprawdę trudni są. O, dostał. No i dobra. Udało się wygrać. O, mam takiego snowmana, jednak on nie jest na stałe. Dobra, więc ziomeczki, yy, widzimy się za krótką chwilę. Dobra, ziomeczki, już jestem. Ja będę za chwilę nagrywał, znaczy nagrywam już. O Boże, chodzi z tym. No, będziemy zaraz nagrywać. <clears throat> I jedyna taka rada, że nie, znaczy jedyny taki problem, że nie będzie intra. Gdzieś mi się zapodziało te intro, nie wiem, nie wiem gdzie ja je zapodziałem i go znaleźć nie mogę. Patrzcie, jak mam zeza, nie? O matko, on z tym tam biega. Jak ja tej broni nie lubię. No dobra, nie żyje. No, będę taki króciutki odcinek, bo patrzyłem, że tamten cztery minuty trwał około. Tak sobie spojrzałem dla wiadomości, ponieważ długo te odcinki trwają. Ja, ale jak zeza mam. Jak chuj. Wezmę sobie, zmienię broń. Nakadowuję. No dobra. No, chociaż niepotrzebnie tak robię, bo tak <laughs> nie powinno dobijać, ale nikt mi nic nie zrobi. Hmm. Gdzieś oni tu strzelają, tylko nie wiem gdzie.
Standing on the edge of time, waiting for something to happen now. What if we could rewind?
A tam. Kamper.
Reset the sun and start over again.
Kurde, dlaczego ja uciekać nie mogę?
Up now and let us go. Here's tomorrow, let us show. We got the fire, we got the fire. Let us save the night.
O M G, jaki tank! Jebany. Ja go dorwę. O Jezus. Chwiluję, bo jest rano. Dopiero, uwierzcie mi, że dopiero wstałem. <laughs> Nope. A myślałem, że będzie było. Ja jego, no!
Only wanna stay with you.
Aj tam, no jakie tanki! Ile on jeszcze tego H P ma? Ile go muszę strzelać w niego, żeby go zabić? Bo muszę na górę wyjść. My god, już go nie ma? No on żyje. Zobaczcie, jaki to jest dziwny, nie? M G. On jest. I leżysz, ma to. O kurwa, nie po coś. Aż. Dobra, sorki za to przerwę. <clears throat> Bo tutaj ktoś mi wbił do pokoju, ale to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, z góry dzięki i trzymajcie się, cześć!